Witam bardzo serdecznie, z tej strony nowinki z technologii, z tej strony Adrian. Zaczynamy od sprzętu muzycznego. Firma Blackstar, słynna z piecyków do gitar oraz efektów, wydała swój nowy piecyk Blackstar Superfly o mocy dwanaście watów, dwa głośniki trzycalowe, łączność Bluetooth, gniazdo do kolumny X L R i można niezależnie dwie gitary stroić względem siebie na dwóch osobnych kanałach. Oraz można używać te, tego głośnika jako głośnika Bluetooth, w sumie piecyka. Cena sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A wy na jakim piecyku gracie? Oraz jakiej gitary używacie? I jakiej marki? Zapraszam do komentarza. Piszcie śmiało. Przechodzimy teraz systemy operacyjne. Linux Ubuntu miał aktualizację do dziewiętnaście kropka dziesięć. Co nowego? Środowisko GNOME trzy przecinek trzydzieści cztery, kernel pięć przecinek trzy, LibreOffice sześć przecinek trzy, Firefox sześćdziesiąt dziewięć oraz wiele, wiele innych. Jak wiadomo, Linux Ubuntu to jest bardzo kontrowersyjny system. Jedni go uwielbiają, drudzy nienawidzą. No, ale słuchajcie, nie zapomniałem o użytkownikach Windowsa. Windows siedem. Koniec wsparcia w roku dwa tysiące dwudziestym, pod koniec stycznia. Microsoft mówi, że może przedłużyć, choć w co wątpię. O, ale mówi, mowa o kilku miesiącach ewentualnie. Teraz przejdźmy do Windowsa dziesięć. Nowa aktualizacja, e, która miała poprawić wydajność i wszystkie po-, poprawić błędy, które po-, poprzednie. Co z tego wyszło? Dupa. Jeszcze gorzej jest. System się crashuje, wiesza, blue screeny. No a wy co, siedzicie jeszcze na siódemce? Czy przeszliście na dziesiątkę? A może planujecie wejść na ciemną stronę mocy i wypróbować Linuxa? Zapraszam do komentarzy.
Teraz przejdźmy do procesorów, bo tutaj największa walka i najbardziej ciekawie jest. Zaczniemy od Intela. Intel Core i dziewięć dziewięćset dziewięć tysięcy dziewięćset K S. Co to za procesor? To samo co poprzednio, tylko wyższe zegary, nie są podkręcone, różnic są między jednym a drugim są takie, co kot napłakał. Ale dobrze, spokojnie przytoczę wam trochę specyfikacji. Taktowanie rdzenia cztery giga w buście pięć, no to wrażenie robi już, można powiedzieć. Liczba rdzeni osiem. No to wątków szesnaście. A, i proces, jakim został wykonany? Oczywiście czternaście nanometrów. Intel doi, doi tą krowę, doi i co? Potem jest gadka, że krowy są gwałcone. Psst. Lecimy dalej. Pobór mocy sto dwadzieścia siedem watów. I cena dwa i pół tysiąca złotych. Kolejny krok Intela na konsumentów, kasę. A gówno dają. Dobra. Lecimy dalej. Kolejny obóz. Nie zapomniałem. A M D. Athlon trzysta G. Powrót legendy. Była seria dwieście, teraz będzie trzysta. Premiera dziewiętnastego listopada tego roku. Cztery rdzenie, cztery wątki. Grafika Vega trzy. O C można robić. Pobór mocy trzydzieści pięć watów. Cena dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Czyli no tak dla niewymagających bardzo idealny. Przechodzimy półkę znacznie o kilka półek wyżej. Ryzen dziewięć trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt X. Podobno ma być dwadzieścia dwa razy wydajniejszy od swojego poprzednika. T R B sto pięć watów, szesnaście rdzeni, trzydzieści dwa wątki, trzy i pół gigaherca normalnie w buście cztery przecinek siedem, cena dwa tysiące osiemset. No powiem wam, że A M D w ostatnim czasie wymiata. Walka w procesorach jest naprawdę mega i zobaczymy, co przedstawią tym procesorem.
A, i proces, y, wykonania siedem nanometrów. Ok, teraz przejdziemy do kart graficznych. Nikogo nie zaskoczy, że wieści są jedne. Radeon R X pięć tysięcy pięćset X T, czyli znana Vega czternaście. Karta dedykowana do tysiąc osiemdziesiąt p, żeby w tej półce rywalizować z wszystkimi G T X-ami serii szesnaście, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, będzie miała do wyboru cztery lub osiem, e, e, giga ramu, V RAM, G D D R sześć i taki standard od niedawna od A M D P C I cztery. Dobrze. Były procesory, były systemy operacyjne, były karty graficzne. To co teraz? Oczywiście gry. Red Dead Redemption dwa miało premierę kilka dni temu. Na razie jest dostępny na Epic Store i, y, Rockstar Launcher. Spokojnie w grudniu ma się pojawić na Steamie, więc nikt nie będzie poszkodowany. Gra się okazała zabójcą każdych kart, nawet R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti nie utrzymuje sześćdziesięciu F P S-ów, tylko czterdzieści. No trudno, zdarza się, życie. Okej. Premierę miał też Postal cztery. Na razie jako wczesny dostęp. Jedna z moich ulubionych gier. A autorzy mówią, że będą, e, z, z czasem udostępniać, udoskonalać jeszcze lepiej. Myślę, że to dobry ruch. Diablo cztery. Są zapowiedzi, są zwiastuny z tej serii gry. Overwatch dwa. Tak samo. Gameplaye, zwiastuny są. No i w sumie, której gry się najbardziej oczekujecie? A może już wyszły? A może jeszcze nie ma premiery w tym roku? Dopiero na następny rok.
Teraz przechodzimy do znanej i lubianej firmy w Polsce, Xiaomi. Premierę miał w Chinach Note dziesięć. W Chinach będzie miało oznaczenie C C C dziewięć, a u nas pojawi się troszkę później. Baterię będzie miał pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt miliamperów, czyli dużo. Uwaga, co najważniejsze, gniazdo słuchawkowe trzy i pół milimetra, mini jack. A tego dawno już nie było. N F C oczywiście, wersje pamięciowe sześćdziesiąt cztery giga, sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć. Ale nie będziemy mogli rozszerzyć kartą pamięci, bo gniazda nie będzie. Pamięć RAM sześć, osiem i dwanaście. Procesor, który ma być zamontowany, to, e, Snapdragon siedemset trzydzieści G. I telefon ma mieć pięć obiektywów aparatowych. Główny ma mieć sto osiem megapikseli. Zostajemy jeszcze w Xiaomi. Xiaomi ma mieć premierę, e, europejską swoich telewizorów Mi T V cztery A i Mi, e, T V cztery S. Tego tańszego cztery A cena będzie się zaczynała od siedemset sześćdziesiąt złotych, a drugiego jeszcze nie wiadomo. Ale możecie swoje preordery składać już od dwudziestego piątego listopada. Teraz przejdziemy do firmy Apple. AirPods Pro miało premierę. Nowe. Cena tysiąc dwieście złotych. Drogo. Nie kupiłbym. Oczywiście aktu-, oczywiście aktualizacja w iPhone'ach i iPadach do iOS trzy przecinek dwa. Problemy są, jak chce się używać kilku aplikacji naraz na tym sys-, systemach i z tym, na tym systemie z urządzeniami, crashuje się, wiesza i tak dalej. No i tym miłym akcentem kończymy pierwszy odcinek Nowinki z technologii. Jak już mówiłem, sekcja komentarzy należy do Was i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.